Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj to jest odcinek chyba piąty. Idziemy sobie do szkoły, bo musimy. Dzisiaj musimy jeszcze jechać do pracy. Musimy zatrudnić jakiegoś robotnika, ale to jeszcze będzie kilka. To jeszcze później zatrudnimy. Idziemy sobie do szkoły. Matematyka. Znowu ktoś zmienił. Cyk. Muszę wziąć. Dobra, wziąłem. Dobra. Idziemy teraz na gimnastykę jako drugą mamy. Oj, oj, oj. O Boże. Coś mi tak nie idzie. O Boże. Ring. No nie. Ja pier papier. Dobra. <laughs> Lol. Idziemy teraz, czekaj. Nie wiem, co to jest. Ale okej. Gabinet dyrektorski to tu nie. O proszę. Tu nie można wchodzić, ale... Dobra, idziemy na górę. Girls. To nie boys. Jezus Maria. Room. Room. O! Nie, to nie w dzisiejszym odcinku. Dobra, bierzemy sobie. Jemy. Dobra, a więc skończymy dzień w szkole. I jedziemy do pracy.
Akurat obok Quick Security i naszej firmy jedziemy. Ale dzisiaj niestety ospka nie ma. To znaczy, <laughs> jakiego ospka, co ja mówię? Nie ma dzisiaj Dwayna, aka Wiktora. Mam tylko jedną osobę na serwerze. Także no. Także nie zdziwcie się, jak będziemy mieli 8 minut odcinka. Dobra. Jezus Maria, tu ktoś był. A jeszcze chcę coś zobaczyć. Aha. Aha, dobra, bo tu nigdy nie byłem. Dobra, idziemy. Jedziemy teraz do swojej firmy, a 100 zł na nasze konto wpływa właśnie teraz. Także 100 zł. Teraz jedziemy odebrać pieniądze z naszego lokalu. To znaczy, zobaczmy, ile tutaj mamy. Dobrze, także 1000 zł wpływa na nasze konto. Ja jeszcze coś muszę sprawdzić. Tutaj, poczekajcie. Nie patrzcie na to, dobra. Jeszcze miałem coś wziąć. Dobra, wiem co już. Czekaj, rozstawiamy, że tu jest budowa i koniec. Nie można tu wchodzić, lol. No jakoś mi dobrze to nie wyszło. Ale jest. Dobra. Jedziemy sobie do domu.
Idziemy sobie, cyk, cyk, cyk. Nieważne, co to wyskoczyło. Jesteśmy w domu. Siema Kai! Siema Kai!
Siema.
Co robisz?
A, patrzyłem przez okno, jakie widoki są.
Aha. A słyszałem, że masz jakąś robotę.
Mam i 500 złotych na dzień.
Dobra. To jedziemy?
Jedziemy.
Dobra. Ogólnie to tak jak ci dzień mija?
Ogólnie to dobrze, a tobie?
Też dobrze. <clears throat> O Boże! Żeby nie było tak, że rozwaliłem auto Pop Smoke'a. Tylko że tym razem swoje.
No to było cudowne.
<laughs> No. Dobra, idziemy. Nie, nie no, co jest? O kurde. Dobra. Czyli za grę mamy 500 zł. Ty, ale ja chcę, ja też chcę. Nie, no dobra. Dobra. Chodź, idziemy już, chyba koniec naszego dnia, nie?
No tak.
Dobra, widzowie, więc 500 na nasze konto przybywa na nasze konto. Jeszcze zajedziemy do sklepu, dobra?
Dobra.
Chcesz coś?
Nie, a ty?
Ja sobie idę właśnie wziąć. Jezus Maria. A, nie jest. O, zaplecze! Ale nie, nie powinniśmy tego robić. Dobra, wyjdź. XD, nie ma tu w ogóle nikogo. A, ja powinienem koszyk wziąć, lol.
Czemu ty jesteś w moim wózku? Jezuniu! To jest po prostu niemożliwe, ty. Dobra. Idziemy do kasy. Dobra. Dobra, odkładam. 500 zł z naszego konta spada. Idziesz, Kaj?
Idę, idę.
Dobra, no to jedziemy do domu. Jezuniu! <laughs> Jak ja nie umiem jeździć. Ja powinienem iść chyba na prawo jazdy.
No chyba tak.
No. Czyki, czyki, skręt, skręt, skręt. Cyk. Dobra. Chodź. Kto tu jest w naszym domu? What the fuck? No ja pier... <laughs> O co chodzi? Nie, no nie wytrzymam zaraz, ty no. Dobra. Jakaś osoba. Po prostu nie wytrzymam zaraz. Dobra. A więc tym samym kończymy odcinek. Chodź tutaj.
Idę, idę.
Czy chcesz coś dopowiedzieć?
Nie.
Dobra. A więc my idziemy spać, a z wami widzimy się. Ty, ale nie w tym samym łóżku, lol. A my widzimy się za kolejne 2 dni. Cześć!